Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku pierwszy raz buty do siatkówki na tym kanale. Wiem, pewnie ktoś powie, że po co? A ja mówię, tyle osób ogląda ten kanał, który gra w siatkówkę, że mówię, sprawdzę, ale będę grał w kosza, nie w siatkówkę, nie będę grał w siatkówkę. Więc sprawdzimy te buty. Pewnie ktoś powie, że nie ta firma albo nie ten model. Gówno się znam na modelach do siatkówki, więc wziąłem sobie taki, który mi się podoba. Dobra, jest to model HYPERACE 3, tak bodajże, HYPERACE 3 i specjalna edycja olimpijska, bo ogólnie wizualnie mi się podoba. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i pamiętajcie dodatkowo polubić ten film. I lecimy już z materiałem. Mamy tutaj buciki, otwieramy to pudełeczko. I tak, na sam widok buta powiem nice. Są ciekawe. Podobne trochę może do jakichś butów koszykarskich, kobików i tak dalej. No i dość wizualnie, no na pewno nie są czymś, co spotykacie często. Nie wiem, jak w ogóle jest z designem butów koszykarskich, ale one mi raczej kojarzą się z Asicsami jakimiś, czy innymi tego typu butami, dość nudnymi, że tam nic ciekawego się nie dzieje, a tutaj na pewno się dzieje na tych butach. Przejdźmy już do samych butów. Zaczniemy od cholewki. Sznurowadła to jest dramat. To już czuję, no może dlatego, że to specjalne wydanie jakieś olimpijskie czy coś. Te sznurowadła to jest patola. Od razu powinno się je wymienić i nie wiem, czy nie wymienię ich od razu na jakieś czarne, bo wiem, że będą się rozwiązywać. A tego nie lubimy. Siatkówka będąc no mniej dynamicznym sportem niż koszykówka, tutaj nie ma co ukrywać. Jednak nie wiem, czy się mniej rozwiązują te buty niż w koszykówce. Może tu ogólnie są takie sznurowadła, nie mam pojęcia, ale no te są do dupy, od razu bym je wywalił. Fajny jest ten pull tab tutaj, to jest fajna rzecz, to na pewno docenię. Tutaj taki sam, możemy sobie tak zakładać but. Spoko opcja, ja uważam, że to coś fajnego. Jeśli chodzi o cholewkę, no to na pewno nie będzie ona oddychać. To na 100%. Wiem, że w siatkówce jeszcze stopa mniej poci, ale no tutaj, tu jest wszędzie siateczka i to taka bardzo, w ogóle niewentylowana. Nie ma tu żadnych otworów, żeby ta stopa mogła oddychać. Tu jakieś syntetyczne skóry i tak dalej. No powiem, że w lato to w tych butach musi być dramat. Język No, w połowie buta zaczepiony, więc nie ma tragedii. Jeśli chodzi o poduszki, beton. Nie ma tutaj poduszek praktycznie. A to nie są buty tanie, te buty retailowo kosztowały tysiaka prawie. Tysiaka? Nie chcę skłamać. No nie wiem, nie pamiętam, ale dużo. Przepraszam, niecałe 7 stówek. Przegiąłem, ale no i tak kurna dużo. I tak dużo. No i przejdźmy do podeszwy. Mamy w podeszwie Zooma. Ale wiecie, co mnie najbardziej drażni w tej podeszwie? Ja już sobie nimi tak pojeździłem po stole. To są łyżwy. I jest to podeszwa transparentna. Ogólnie ja byłbym ciekawy, jeśli, no na pewno są siatkarze, którzy to oglądają. A najfajniej by był siatkarz i koszykarz. Dajcie może znaka, jak ważna jest, czy jest tak samo ważna trakcja buta w siatkówce jak w koszykówce, bo jestem bardzo ciekaw, no bo ja powiem szczerze, że już wiem, że będę jeździł jak na łyżwach w tych butach. No i już mi się to nie podoba. Gdy wy to oglądacie, na przykład graliśmy z chłopakami moimi U15 na treningu, ja sobie z nimi grałem i uciekła mi stopa, no i popłynąłem. Uciekła mi stopa, <laughs> więc ja już nawet nie chcę się zastanawiać, co będzie w tych. Ach, naprawdę, już mnie Luka czwórki zawiodły. A tutaj to będą takie łyżwy, że to się w głowie nie mieści. Naokoło tego zooma oczywiście jest pianeczka. No, powiem tak, no przerażająca dla mnie jest ta podeszwa. Strasznie, strasznie. Nie wiem, może w siatkówce... No nie sądzę, żeby w siatkówce parkiety były inne niż w koszykówce, bo trenują praktycznie wszyscy wszędzie tak samo. No to nie ma wielkiej różnicy, przecież oni też na szkolnych halach trenują, gdzie wcześniej jest piasek i tak dalej. Wy cały czas tylko skaczecie, no więc, bo w koszykówce to się jeszcze biega i tak dalej, ale czy przy samych skokach? No nie wiem, nie wiem, ja byłbym mega ciekaw. Ogólnie testuję te buty w grze w kosza. Myślę, że wezmę je na outdoor. Chociaż dobra, wezmę je dzisiaj, kiedy wy to oglądacie, to na 20 wezmę je na halę, ale jakoś im nie ufam. Jakoś tak mech. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w najbliższą sobotę. A w sobotę obejrzymy sobie top 10 butów outdoorowych. Specjalnie dla Was testuję Luka 77. Są fajne, naprawdę fajne. I te pumki, które oglądaliście, też są spoko. Jestem zaskoczony, bo myślałem, że będzie patola, a ten sezon outdoorowy naprawdę kilka fajnych parek będzie. Dobra. Nara.